No kiedy zacznie się nasz challenge? Chyba właśnie teraz. Jakie fajne lizaki.
Huh?
Dlaczego mój talerz jest pusty? Może trzeba lepiej się przyjrzeć. Nie wiem, na co liczysz, biedaczko. Najpyszniejsze i tak trafi do mnie.
Mmm.
Lizak i czekolada to świetny początek. Patrząc na Emmę, łzy mi się cisną do oczu.
Mmm. Huh?
Ale to nic, zepsuje jej apetyt.
Aha.
Zobaczmy, jak posmakuje jej lizak z kartonu. Gotowe. Wygląda jak prawdziwy. Emmo, zobacz, co mam. Wow! Mój lizak jest malutki w porównaniu z twoim. Zamieńmy się. No nie wiem. Zapłacę ci. Dobra, sprzedam ci mojego lizaka. Raz, dwa, trzy, wymiana. Dzięki. Nie ma za co. Po co rozbijasz moje lizaki?
Oh no!
Ale frajda, tak będzie wygodniej jeść. Patrz i ucz się. Super, teraz można jeść łyżeczką.
Aha.
A ja zjem lizaka normalnie, w całości. Ojej, smakuje jak papier. Co to ma być? Nieprawdziwy! Zrobiłaś mnie w konia. Niespodzianka!
Huh?
Jaki wielki brokuł! A ja mam tylko jedną różyczkę. Halo? Natychmiast przywieźcie mi trochę złota. To pilne. Już jest? Świetnie. Posyp nim brokuły. Tak jest o wiele lepiej. A teraz zostaw złoto i idź stąd.
Okay.
Huh?
Złote brokuły są super. Cudownie. Smakuje wyśmienicie. Myślę, że z czekoladą będzie jeszcze lepsze.
O tak! Nigdy bym nie pomyślała, że brokuły mogą być smaczne. Spróbuję swoją porcję. Może też będzie dobra, chociaż wątpię. Ej, Sara, weź moje złoto. Dzięki, Emmo. Jestem pewna, że doda smaku.
Huh?
Ale dlaczego nic się nie dzieje? No okej, spróbuję tak. Smakuje jak zwyczajny brokuł. Ale spójrz, twoje zęby zrobiły się złote. Torcik?
Huh?
Jak miło! Znowu miałaś szczęście. No dobra, truskawki też są okej. A jak się doda do nich czekoladę, to będzie super. Pycha. A ja chyba zacznę od tortu, a nie od truskawek. Boże, co to za krzyki? Dajcie mi coś smacznego! Nie chcę samych truskawek! Uspokój się, Sara, błagam cię. Masz, zjedz truskawkę w czekoladzie. Dzięki, smakuje mi. Nie rozumiem, skąd tu się wziął ten śliniak?
Huh?
Całe szczęście, że jest ci lepiej. Teraz mogę jeść w spokoju. Poleję tort czekoladą. Wygląda bombowo. Skoro tak bardzo ci się podoba, to może się w nim wykąpiesz. Ach, tak? No to masz. Zaraz ci pokażę. Doigrałaś się, teraz już nic mnie nie powstrzyma. Ani mnie. Ojej, burger! Twój wygląda żałośnie w porównaniu do mojego. A mi się podoba. Chociaż twój rzeczywiście jest imponujący. Ale nie szkodzi, przyzwyczaiłam się do czerpania radości z małych rzeczy. Chcę już próbować.
Aha.
Wow, jakie to piękne. Czas na degustację.
Wow.
Uwielbiam połączenie słonego i słodkiego.
Hmm.
To było cudowne.
Ej, ostrożnie, Sara! Dobra, tym razem ci wybaczam. Zwłaszcza, że teraz nie kłótnie mi w głowie. Jesteś taka miła, ale przestań już stroić swoje miny. Po prostu mi zazdrościsz. Oszaleję od tego zapachu. Czekolada idealnie komponuje się z moim złotym burgerem. Czas go w końcu spróbować. Ojej, jaki twardy! Moje zęby! W środku jest jakiś złoty łańcuch. Co za niemiłe zaskoczenie w tej sytuacji. Fuj, do śmieci z nim. Wow, złoty łańcuch, ekstra! Ale mam szczęście. Ogromny pączek pokryty diamentami, to lubię.
Wow.
To na pewno lepsze niż moje maleństwo. Ale myślę, że jak zwykle czekolada uratuje sytuację. Całkiem, całkiem. Co to? O nie, znowu brokuły. W środku jest pełno brokułów. Co za porażka. Nie masz dziś szczęścia. Mój pączek na pewno jest idealny. Te kryształki są takie słodkie. Myślę, że ciasto i polewa są równie dobre. Mogę o tym tylko pomarzyć. Zgadza się.
Huh?
Co to jest? Jakieś mikroskopijne cukierki? Na to wygląda. Myślę, że mój jest całkiem niezły, zwłaszcza jeśli poleję go czekoladą. Nie wiem, jak można się tym najeść. Ja wolę porządne posiłki. Dlatego posadzę cukierka w ziemi i podleję złotą kolą. Wow, udało się!
Wow.
Ale super! Prawdziwe złote jabłko. I jeszcze jedno. Jestem pod wrażeniem. Muszę ich natychmiast spróbować. Ojej, jakie pyszne!
Mm.
Ostrożnie, Emma! Nie rzucaj we mnie ogryzkami! Chociaż mogą mi się przydać.
Aha.
Zaraz wyhoduję własne drzewko. A dla lepszego efektu podleję wszystko czekoladą.
Wow.
To działa! Gdzie jesteś, Sara? Pomocy! Mam lęk wysokości! Postaram się coś zrobić. Aj, to boli! Ojej, KitKat! Na tym drzewie rosną słodycze. Jak tu dużo wszystkiego, bomba! Przestań, Emma! O, cześć, Sara! Prosiłam cię o pomoc, a nie żebyś mnie zabiła. Sorki, trochę mnie poniosło. Masz, to polepszy ci nastrój. Jak tu nudno. Może zrobimy coś ciekawszego. O czym ty mówisz? Rysowanie jest bardzo interesujące. A dziś nauczę was rysować.
Huh?
Wasza przesyłka. Ojej, jakie wielkie pudło. Dziękuję za zamówienie. Wow, czy ktoś wie, co jest w środku? Ja nie wiem. My też nie wiemy. Po co zgadywać? Zobaczmy, co tam jest. Wow, dziewczyny, spójrzcie na ten tort. Jest ogromny i na pewno pyszny. Wiem, zapomniałam. To mój tort, zamówiłam go. Przestań kłamać, to moje ciasto. Daj mi je. Nie, to nie jest twoje, to moje. Dziewczyny, zrozumcie, ten tort i tak trafi do mnie. Dziewczyny, przestańcie. Walka jest bez sensu. Mam inny pomysł. Smakołyk dostanie ta, która najładniej go narysuje. To będzie sprawiedliwe. Przygotowałem już pędzle specjalnie dla was.
Okay.
Jesteście gotowe? No to zaczynamy! Gdzie my jesteśmy? Widzicie tę czekoladową fontannę? Na pewno chcecie ją dostać. No, przypuśćmy, że tak. No to szybko otwierajcie farby, które leżą tuż przed wami. Widzimy, widzimy. To prawdziwa paleta do malowania. Wygląda bardzo fajnie. No, o tym właśnie mówię. Zapowiada się bardzo fajnie. Najważniejsze, żeby pięknie namalować. Jeśli jesteście gotowe, to zaczynamy. Hurra! Czekoladowa fontanna jest moja. Zobaczymy. Pozostaje tylko znaleźć brązowy kolor. Chyba go tu nie mam.
A czym malują dziewczyny?
Huh?
A, to nie fair. Dlaczego one mają brązową farbę, a ja nie?
Aha.
Lola chyba nie będzie miała nic przeciwko. Będzie! Zabieraj ręce! Kurczę, no to co mam robić? Wiem. Komu potrzebne są te wasze farby? Nie ma nic lepszego niż malowanie czekoladowej fontanny samą czekoladą. Mam odpowiedni kubek. To wszystko. Teraz mam już na pewno wygraną w kieszeni. Najważniejsze, żeby ładnie wszystko narysować. Ale ta czekolada tak pięknie pachnie. Mam ochotę ją wypić. Jest taka dobra. Spróbuję. Jakie pyszne. Byłoby idealnie, gdybym dostała całą fontannę. Tak się najem tej czekolady. Czy ja wszystko wypiłam? O nie. Całkiem mnie poniosło. Czym mam teraz rysować? Może wystarczy mi czekolada, którą mam. To tam marudzi i przeszkadza mi rysować. To nie ja. Ja grzecznie maluję i jestem w tym całkiem dobra.
Aha.
Jakie to będzie pyszne, gdy dostanę w swoje ręce całą tę czekoladę. Zjem ją bez zastanowienia. Mogę zrobić sobie czekoladowy raj. Dobrze, że mam talent artystyczny. Kurczę, twój rysunek jest naprawdę niezły i to mi się nie podoba. Muszę coś zrobić. Chcę wygrać tę czekoladę. Dobra, nikt mnie teraz nie powstrzyma. Dziewczyny, wasz czas się skończył. Zobaczmy, co narysowałyście.
Huh?
Ej, kto pociął moją pracę? Kto to zrobił? To nie ja. Ja? Nie. W ogóle nie wiem, o co ci chodzi. Uważaj, bo ci wierzę. Co to za czekoladowy bohomas? Nie, Suzy, to się nie nadaje. Gloria, czy ty w ogóle potrafisz rysować? Nie widać tego po mojej wspaniałej pracy? Nie. A oto i nasz zwycięzca, czyli Lola. Ja? Naprawdę? Hurra! Ale ekstra! Chodź do mnie po czekoladę. Wiedziałam, że wygram. To było oczywiste. Rozumiesz, Gloria? Przechwalasz się? No to masz. O nie! Biedna fontanna! Oj, to musiało boleć. Oczywiście, że boli. Poza tym jestem teraz cała w czekoladzie. To straszne. Wyglądasz, jakbyś była w czymś innym. Wow, co za niezwykłe markery. Jest ich cała masa, wyglądają fajnie. Przygotowałem je specjalnie dla was, a waszą nagrodą jest nowy iPhone. Aby go zdobyć, trzeba go bardzo ładnie narysować. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Powodzenia! Czas start! No to jedziemy. Jaki wybrać marker? Chyba nie potrafię ładnie narysować iPhone'a. Ale co jeśli trochę oszukam?
Wszyscy i tak są zajęci, nikt nawet nie zwróci na mnie uwagi. Jedyne co zrobię, to wezmę sobie pudełko od tego iPhone'a. Właśnie na nim jest jego zdjęcie, więc je po prostu wytnę i nakleję na papier.
Wow.
To przecież też rysunek. W dodatku naprawdę ładny. Gotowe. Mnie chyba też całkiem nieźle idzie. Najważniejsze, że wygląda bardzo podobnie do iPhone'a. Ojej, w porównaniu z rysunkiem Glorii mój to jakiś bohomas.
Wow.
<laughs> Naprawdę, to nie wypał. W ogóle nie umiesz rysować. Nie to co ja. Myślę, że w tej rundzie jestem najlepsza. Pozostało mi tylko dokończyć kilka drobnych szczegółów. Tak, to piękny iPhone. Dziewczyny, coś mi mówi, że wasz czas się kończy. Więc szybko pokażcie mi, co narysowałyście. O, Suzy, to wygląda bardzo podobnie. Dziękuję, starałam się. Ups. Co to jest? Oszukałaś nas? Tak, jak mogłaś. Co to za bazgroły, Lola? To okropne.
Hmm.
Wow, ale rysunek Glorii jest przeuroczy. Gratulacje, Gloria. iPhone jest twój. Hurra, hurra! Marzyłam o nowym telefonie. Mój się bardzo zestarzał. Dziewczyny, patrzcie, iPhone jest mój, a nie wasz. W dodatku jest złoty. Ej, co się stało z moim palcem? Czemu jest w czekoladzie? Czyżby?
Huh?
Zgadza się. To nie jest byle jaki iPhone. To czekolada. Ale ekstra. Nie dość, że fajne, to jeszcze pyszne. To może podzielisz się z nami? Nie, poradzę sobie bez was. Poza tym to jest zbyt smaczne, by się dzielić.
Hmm.
Tak? Myślałam, że prawdziwi przyjaciele zawsze powinni się dzielić. Muszę dać ci nauczkę. I nawet wiem, jak to zrobić. No i jak ci teraz smakuje iPhone? Teraz to już tylko plama na rękach. Dlaczego to zrobiłaś? Chociaż, co za różnica? To wciąż ta sama czekolada.
Hmm.
Tym razem waszą nagrodą jest ten ogromny, soczysty i bardzo smaczny burger. Spójrzcie, jaki jest piękny. Wygląda bardzo apetycznie. A co powiecie na jego aromat? Daj go tutaj. Jeszcze za wcześnie. Najpierw weźcie to, co leży przed wami. W środku znajduje się masa kredek, którymi możecie rysować.
Ojej, spójrzcie, jaki duży wybór. Ile tu kolorów. O tym właśnie mówiłem. No to co? Czas start! Czyli zaczynamy rysowanie. Jestem naprawdę głodna. Dlatego na pewno przydałby mi się burger. Szczególnie ten. Wygląda tak dobrze i soczyście. Jest na pewno pyszny. Chciałabym go zjeść jak najszybciej. Te wszystkie warzywa, bułkę, kotleta. Marzę, żeby spróbować chociaż kawałeczek. A ty co tak siedzisz? Obudź się! Bu, obudź się! Czemu mnie straszysz? Widziałaś, co się stało z twoim rysunkiem? O nie, jak to? Trzeba być ostrożniejszą, tak jak ja. Patrz, mój rysunek jest taki ładny. Mój też. Staram się, bo bardzo chcę dostać burgera.
Okay.
Suzy ma paskudny rysunek, ale Loli jest bardzo fajny. Powiedziałabym, że nawet za bardzo. Dzięki, naprawdę długo się starałam. Widzę. O nie, co ja zrobiłam? Mój rysunek jest zniszczony. Wasz czas się skończył, pokażcie pracę. Nie chciałam, żeby to było takie wilgotne. To jest całkiem mokre, nie nadaje się. Wow, Lola, znowu mnie zadziwiasz. Dziękuję, starałam się jak mogłam. A u Glorii znowu bohomas. Zwycięzca jest oczywisty. I ten soczysty burger trafia do Loli. Pogratulujmy jej wszyscy. Daj mi mojego burgera. Zjem go sama i nie podzielę się z nikim. Nawet nie macie co marzyć. Co za prędkość. Jakbyś nigdy nie jadła burgera. Jestem po prostu bardzo głodna. Tak, a teraz jesteś też naprawdę bardzo gruba. Co? Jak to?